Wezwaliście rodziców? Zgadza się. Serio? To tylko 30 dni. Eskrą zniknie. Odczepimy się. 30 dni. Niewiele. Gramy. Nie. Dlaczego? Gramy. Koniec gry. Da radę? Gramy. Cześć, Mac. Świetnie, nie. jest was coraz więcej. Wtargnęłyście na teren prywatny, Beth, trzeba nas marować. Gdzie ja jestem? No nie, zabiłem dziewczynę. Jadę naprzeciw bólowych sukien synu. Co z tobą? Precz bydlęta. Nie działa. Są coraz seksowniejsze. To mi się nie podoba. Co to było? Co to? Tampony obrzydliwe. Przestańcie wydlęta! Drugie okno jest otwarte.